Pełnia. Czasem próbuję zasnąć, a pełnia księżyca to tak jakby długopis. Chcę pisać, bo spodobał mi się, a nie mogę napisać nic, bo on już rozpisany. Więc biorę ten drugi, pierwszy lepszy z brzegu i coś wychodzi, a ta noc bezsenna, bo pełnia księżyca, a czasem nie ma, lecz i tak nie śpię, bo myślę zbyt dużo i mam wiele w głowie pytań i odpowiedzi, a życie wciąż inne. Czasem się położę i po prostu chcę nie obudzić się nad ranem, bo ten księżyc świecił całą noc, a wybrać się na niego to tak jakby skraść komuś serce, bo czasem chcę, lecz nie potrafię być lepszym, być innym, takim, co kocha, co potrafi kochać, a nie tylko chce, albo marzy o tym, albo wszystko psuje i naprawić chce.